Wózek iChair MC3 na przełomie ostatnich lat razem z wózkiem Optimus 2 cieszył się największym zainteresowaniem wśród klientów niemieckiego producenta firmy Meyra. I nawet po wprowadzaniu do portfolio przez producenta takich nowości jak iChair Sky, Orbit czy RS, ta tendencja wcale nie maleje. Dzieje się tak, ponieważ model MC3 prezentuje świetny stosunek ceny do jakości oraz ma bardzo bogate możliwości personalizacji pod konkretnego użytkownika. Ten konkretny egzemplarz wózka, oprócz świetnych właściwości jezdnych, posiada na wyposażeniu wszystkie możliwe opcje elektryczne, w które może być wyposażony model MC3. Do omówienia ich przejdziemy za moment, natomiast teraz skupimy się na parametrach technicznych, jeżeli chodzi o jazdę. Wózek może być wyposażony w koła pełne, bezdętkowe lub pompowane w zależności od Waszych preferencji. Z przodu mamy oponę o średnicy około 25 cm, tył to aż 36. Z przodu, jak widzicie, opona ma niski profil. Całość napędzana jest dwoma silnikami o mocy wyjściowej 220 W na stronę, natomiast specyfikacja pozwala nam rozbudować tę moc aż do 350 W na stronę. Producent na start daje nam dwa akumulatory o pojemności 50 A, natomiast możemy je zwiększyć do pojemności aż 80. Całość zawieszenia, jeżeli chodzi o przód i tył, osadzona jest na amortyzacji, co znacznie zwiększa nasz komfort jazdy.
Na komfort naszej jazdy, oprócz amortyzacji, w którą wyposażony jest wózek, wpływ na pewno będą miały siedziska, które wybierzemy do naszego wózka. Fotel Recaro w wersji elektrycznej, jest to topowa wersja w ofercie Meyry. Charakteryzuje go świetna boczna stabilizacja oraz możliwość zwiększenia głębokości o około 5 cm. W połączeniu z pasami czteropunktowymi zapewnia świetną stabilizację. Drugie siedzisko jest to fotel ErgoSeat, gruba około 7 cm poducha oparcia oraz siedziska. Największą zaletą siedziska Ergo jest możliwość dopasowania pod kątem użytkownika, jeżeli chodzi o szerokość i głębokość siedziska. Mamy tutaj regulację od około 40 do 53 cm głębokości. Trzecie podstawowe siedzisko, klasyczna poduszka obszyta kordurą lub dzianiną oraz tapicerka oparcia mocowana na pasach velcro. Ok, a teraz przechodzimy do funkcji elektrycznych, to co najbardziej charakteryzuje ten wózek. Pierwszą i moim zdaniem najciekawszą opcją jest opcja windy. Wchodzimy w panel sterowania, wybieramy windę i jedziemy do góry. Mamy tutaj regulację do wysokości maksymalnie 30 cm. To, co charakteryzuje Meyrę, to to, że stosują windy osadzone na tubie, przez co są bardziej stabilne w porównaniu z klasyczną krzyżakową oraz mają większą nośność. Po dotarciu do góry wózek umożliwia nam jeszcze jazdę po płaskich nawierzchniach. Drugą opcją i chyba najczęściej wybieraną w wózkach Meyry jest opcja elektrycznej regulacji kąta oparcia. Jeżeli chodzi o fotel Recaro w wersji elektrycznej, otrzymujecie ją już w standardzie razem z fotelem. Natomiast przy wyborze siedziska Ergo bądź standardowego jest to jako dodatkowa opcja. Wchodzimy w panel sterowania, wybieramy elektryczne oparcie i regulujemy je w zakresie do 50 stopni. Po dotarciu do punktu skrajnego mamy sygnalizację dźwiękową i wózek uniemożliwia nam dalszą jazdę. Jest to kwestia bezpieczeństwa przed ewentualną wywrotką. Ok, była już winda, była elektryczna regulacja kąta oparcia. Kolejną opcją, w którą możemy wyposażyć model MC3, jest opcja kołyski, czyli tilt. Mamy tutaj regulację w zakresie do 30 stopni maksymalnie. W pozycji skrajnej wózek automatycznie załącza nam blokadę jazdy, natomiast gdy wybierzemy mniej więcej połowę wartości, możliwa jest jeszcze jazda. Czwartą i ostatnią już funkcją, w którą możemy wyposażyć model MC3, jest elektryczna regulacja kąta podnóżków. Mamy tutaj regulacje niezależne, lewy bądź prawy podnóżek, bądź oba jednocześnie w zakresie do 90 stopni. Myślę, że w połączeniu z tymi czterema funkcjami, które ma model MC3, na pewno znajdziecie dla siebie dogodną pozycję. Po więcej szczegółów i pełną specyfikację odsyłam Was do strony producenta. Link znajdziecie w opisie filmu. Natomiast ja się teraz żegnam. Cześć!
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.